W akademiku na Kordeckiego kolejny dzień bez wody, prądu, czego jeszcze?
Bez wody, prądu, ciepłego jedzenia, bo kuchenki mamy również na prąd, bez ogrzewania
Bez windy, to już się przyzwyczailiśmy, bo to już trwa prawie pół roku.
i bez internetu.
Bez internetu, praktycznie bez niczego.
Co na to administracja osiedla?
Administracja jej o, mówi, że jest bezradna, że to nie jest jej wina, że um, udzieliła wszelkiej pomocy nam i że wszystko zrobiła, co jest w ich mocy, aby naprawić funkcjonującą usterkę, co nam nie wydaje się prawdziwe.
A jeśli nam coś nie pasuje, ewentualnie możemy się przenieść do innego akademika.
Co jest oczywiste, że w tych akademikach nie ma miejsca, nawet gdybyśmy chcieli się przenieść, to nie ma takiej możliwości.
E, Rozumiem, że nie wytłumaczyli dlaczego, czy y, awaria długo trwała, krótko trwała.
To już po raz drugi raz się dzieje, że nie ma prądu ani ciepłej wody.
Ostatni raz dwa dni to trwało.
Dwa dni.
Tak, to trwało dokładnie dwa dni.
Obudziliśmy się rano, nie było prądu. Trwało to cały dzień, nie zostało udzielone żadne, mm, żadna odpowiedź, kiedy będzie prąd. E, Naprawiane to zaczęło być w ogóle ta usterka około 15, a o 7 już prądu nie było. E, Naprawiane było do godziny 18. O 15 oczywiście cała administracja idzie do domu, więc ich ten problem już nie interesuje. My mamy sobie kupić e, świeczki, ewentualnie znicze, jak są w promocji i sobie jakoś radzić, bo przecież to, to nie jest nic wielkiego, że nie ma prądu.
Rozumiem, że windy już trochę dłużej nie działają.
Windy nie działają od, żebym nie skła...
Od tamtego roku.
czerwca na pewno, nie wiem czy już nie maja, ale już wy- wyprowadzając się stąd, bo też mieszkałyśmy tutaj w tamtym roku, windy nie działały.
Kiedy będą naprawione?
E, ogólna informacja, który, kiedy się idzie do administracji, za dwa dni.
Albo słyszy się w środę.
Albo w środę. Są dwie odpowiedzi.
Od panów, którzy naprawiają windy, słyszeliśmy, że na pewno do końca miesiąca tych wind nie będzie.